Mały Książę, rozdział 4. I tak dowiedziałem się o drugiej bardzo dziwnej sprawie, że planeta, z której pochodzi, jest tylko trochę większa niż dom. Zbytnio mnie to nie zdziwiło. Dobrze wiedziałem, że oprócz dużych planet, takich jak Ziemia, Jowisz, Mars czy Wenus, którym nadano imiona, istnieją jeszcze setki innych, niekiedy tak niewielkich, że trudno je dojrzeć przez teleskop. Kiedy jakiś astronom odkrywa jedną z nich, nadaje jej zamiast imienia numer. Nazywa ją na przykład planetoidą 3251. Miałem poważne przyczyny, by sądzić, że Mały Książę przybył z planetoidy B612. Planetoida ta została dostrzeżona przez teleskop jeden, jedyny raz w 1909 roku przez pewnego astronoma tureckiego. Przedstawił on następnie swoje odkrycie na Międzynarodowym Kongresie Astronomicznym. Ale nikt mu nie dał wiary, bo wystąpił w tureckim stroju. Tacy już są dorośli. Szczęśliwie dla renomy planetoidy B612 turecki dyktator nakazał swojemu ludowi pod karą śmierci nosić się po europejsku. Ów astronom w 1920 roku przedstawił ponownie swoje odkrycie, ubrany w dobrze skrojony garnitur. I tym razem wszyscy mu uwierzyli. Opowiedziałem wam te szczegóły o planetoidzie B612 i ujawniłem nawet jej numer ze względu na dorosłych. Dorośli kochają liczby. Jeśli opowiadacie im o swoim nowym przyjacielu, nigdy nie są ciekawi spraw zasadniczych. Nie pytają nigdy, jak brzmi jego głos, w co najbardziej lubi się bawić, czy zbiera motyle? Pytają was, ile ma lat, ilu ma braci, ile waży, ile zarabia jego ojciec. Dopiero wtedy uważają, że go poznali. Jeśli powiecie dorosłym, widziałem śliczny domek z czerwonej cegły, z pelargoniami w oknach i z gołębiami na dachu, nie potrafią wyobrazić sobie tego domku.
Trzeba im powiedzieć: widziałem dom za 100 000 franków. Dopiero wtedy wykrzykną: ach, jaki ładny! Podobnie jeśli powiecie: dowodem, że mały książę istniał, jest to, że był uroczy, że się śmiał i że chciał baranka. Jak się chce baranka, to znaczy, że się istnieje. Dorośli wzruszą tylko ramionami i nazwą to dziecinadą. Ale jeśli powiecie, planetą, z której przybył, jest planetoida B612. Wtedy ich przekonacie i przestaną was nękać pytaniami. Tacy już są. I nie należy mieć im tego za złe. Dzieci powinny być bardzo wyrozumiałe wobec dorosłych. Ale my, którzy znamy życie, oczywiście niewiele sobie robimy z liczb. Chętnie bym zaczął tę opowieść tak, jak zaczynają się bajki. Chętnie bym powiedział: żył raz sobie mały książę, który mieszkał na planecie mało co większej od niego i który chciał mieć przyjaciela. Dla tych, którzy rozumieją życie, brzmiałoby to znacznie bardziej prawdziwie. Bo nie chcę, żeby moją książkę czytano bezdusznie. Z takim głębokim żalem dzielę się z wami tymi wspomnieniami. Minęło już 6 lat od chwili, kiedy odszedł mój przyjaciel ze swoim barankiem. Próbuję go tu opisać, aby o nim nie zapomnieć. To smutne zapomnieć przyjaciela. Nie każdy miał przyjaciela. A ja mogę się stać taki jak dorośli, których obchodzą tylko liczby. I właśnie dlatego kupiłem sobie pudełko farb i ołówki. Trudno zabrać się do rysowania w moim wieku. Jeśli się tego nie robiło od czasu prób z boa zamkniętym i boa otwartym, kiedy się miało 6 lat. Spróbuję go odmalować możliwie najbardziej wiernie. Ale wcale nie jestem pewien, czy mi się uda.
Jeden rysunek jeszcze ujdzie, inny wcale nie jest do niego podobny. Nie mogę także uchwycić jego wzrostu. Tu mały książę jest za duży, tam za mały. Mam także wątpliwości co do koloru jego ubranka. Próbuję więc to tak, to siak. Mylę się także co do ważniejszych szczegółów, ale trzeba będzie mi to wybaczyć. Mój przyjaciel nigdy mi niczego nie objaśniał. Pewnie sądził, że jestem taki sam jak on. Ale ja, niestety, nie umiem zobaczyć baranków zamkniętych w skrzynkach. Może już jestem po trosze taki sam jak dorośli? Musiałem się postarzeć.